Analogowe zegary. 2,2 miliona użytkowników. Mamy całą nawigację. Bez żadnej gałki, bez żadnych przycisków. Kilka lat temu Peugeot wymyślił swój autorski pomysł na deskę rozdzielczą. Nazwał to i-cockpit, a w tamtym czasie wnętrza samochodów Peugeot projektował polski rysownik Adam Bazydło. Mam do dyspozycji 308 z iCockpitem pierwszej generacji. Ta deska rozdzielcza była montowana również w 208 i w 2008. 2,2 miliona użytkowników na świecie korzystało i korzysta z iCockpitu pierwszej generacji. Była to rzeczywiście wnętrzarska rewolucja. Analogowe zegary jeszcze wtedy, prędkościomierz i obrotomierz zwrócone wskazówkami ku sobie. To była taka nowość. Jeden wielki ciekłokrystaliczny ekran tutaj, wielofunkcyjny, nie ma żadnych pokręteł, cała klimatyzacja ma swój panel rozmieszczony tylko i wyłącznie na tym ekranie. Mamy tutaj również wszelkie ustawienia samochodu, mamy tutaj ustawienia multimediów, mamy całą nawigację. Bez żadnej gałki, bez żadnych przycisków, wszystko odbywało się tylko i wyłącznie za pomocą tego ekranu. Jednak okazało się, że zmiany w iCockpicie są potrzebne. Historia użytkowników pokazała, że coś tutaj warto byłoby jednak udoskonalić. I nagle wielka odmiana. Peugeot 5008 z iCockpitem drugiej generacji. Jest możliwość indukcyjnego ładowania telefonu, który oczywiście jest w pełni sprzężony. Można odzwierciedlić sobie pulpit telefonu na ekranie sterującym całością, ale od początku. Kierownica zmieniła się bardzo, stała się o wiele bardziej wielofunkcyjna. Doszedł tutaj również aktywny tempomat mierzący odległość za poprzedzającym pojazdem. Analogowe wskaźniki zmieniły się na ciekłokrystaliczny ekran. Cóż nam tu jeszcze przywędrowało? Przywędrowały nam przyciski tak zwanych skrótów. I można tutaj sterować sobie albo muzyką, albo klimatyzacją, albo nawigacją, albo ustawieniami samochodu, telefonem, bądź też wszystkimi połączeniami internetowymi. Jest tu wszakże jeszcze jeden mniejszy guzik, troszkę z boku, troszkę ukryty, ale on może dodać albo ująć nam odrobinę energii. Jeżeli jesteśmy zbyt mocno zrelaksowani, możemy wybrać tryb samochodu typu Boost, w którym możemy ustawić sobie mocny masaż kierowcy, aktywny zapach rozsiewający się po samochodzie, bardziej aktywne oświetlenie i oczywiście zupełnie inną, odmienioną dynamikę układu napędowego. Natomiast jeżeli mamy ochotę się wyluzować, odprężyć, możemy to zrobić w sposób bardzo prosty, czyli zmienić tryb na tryb relaksujący. Wtedy wszystko się wycisza, oświetlenie przygasa, zapach staje się dużo bardziej łagodny, taki leśny i można w samochodzie odpoczywać. To wszystko jest naprawdę bardzo, bardzo intuicyjne i dotykowe, co najważniejsze. Nie trzeba już dzisiaj niczym kręcić, moi drodzy.